Polska oraz Holandia. Porównanie krajów w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Zapraszam. Według prognoz Międzynarodowego Funduszu Walutowego na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wartość nominalnego P K B Holandii ma osiągnąć około jeden i trzy dziesiątych biliona dolarów, co plasuje ten kraj na osiemnastym miejscu w globalnym zestawieniu obok Indonezji oraz Arabii Saudyjskiej. W ujęciu realnym, czyli po uwzględnieniu różnic w poziomie cen, holenderska gospodarka osiąga około jeden i pięć dziesiątych biliona dolarów międzynarodowych, co w tym przypadku jest wynikiem niższym niż ten notowany w Polsce. Pod względem P K B per capita Holandia utrzymuje się w czołówce światowej. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wartość ta wynosi około siedemdziesiąt tysięcy dolarów w ujęciu nominalnym oraz osiemdziesiąt cztery tysiące według parytetu siły nabywczej. Dla porównania Polska w tym samym roku osiąga odpowiednio dwadzieścia sześć tysięcy dolarów amerykańskich i pięćdziesiąt pięć tysięcy w jednostkach stałych, co wskazuje na wyraźną różnicę w poziomie zamożności obywateli obu krajów. W przypadku wskaźnika nierówności społecznych Holandia od lat utrzymuje bardzo niski poziom rozwarstwienia dochodowego. Dane pokazują, iż różnice w dochodach holenderskiego społeczeństwa są niewielkie oraz stabilne, co pozytywnie wyróżnia ten kraj na tle wielu innych gospodarek rozwiniętych. Dzieje się tak przede wszystkim dzięki rozbudowanemu systemowi redystrybucji dochodów, odpowiedniej progresji podatkowej oraz szerokiemu dostępowi do wysokiej jakości usług publicznych, zwłaszcza edukacji, opieki zdrowotnej czy zabezpieczeń społecznych. Dla porównania Polska przez wiele lat notowała wyższe nierówności, choć w ostatnim czasie udało się je istotnie ograniczyć. Holandia nie należy do krajów silnie zadłużonych. Według danych z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jej dług publiczny wynosi około czterdzieści trzy procent P K B, co stanowi wartość niższą niż obecny poziom zadłużenia Polski. Na przestrzeni ostatnich trzech dekad można zauważyć, że holenderskie zadłużenie utrzymuje się na umiarkowanym, a momentami nawet lekko spadkowym poziomie. Tak korzystna sytuacja wynika z konserwatywnej polityki fiskalnej, dużej dyscypliny budżetowej oraz stabilnego wzrostu gospodarczego, który sprzyja konsolidacji finansów publicznych. Istotną rolę odgrywa także relatywnie wysoki poziom dochodów podatkowych w stosunku do wydatków oraz efektywne zarządzanie środkami publicznymi. Dzięki temu omawiana Holandia może pozwolić sobie na stosunkowo niski poziom zadłużenia, nie rezygnując z wysokiej jakości usług publicznych.
W rankingu złożoności ekonomicznej na podstawie eksportu Królestwo Niderlandów zajmuje dwudzieste drugie miejsce na świecie. Z kolei sama wartość eksportu to blisko dziewięćset pięćdziesiąt miliardów dolarów w ciągu roku. Holandia należy do czołowych eksporterów w Europie, a struktura jej sprzedaży zagranicznej opiera się przede wszystkim na wysoko przetworzonych produktach. Wśród najważniejszych towarów eksportowych znajdują się maszyny, sprzęt elektroniczny, produkty chemiczne i farmaceutyczne, a także żywność i artykuły pochodzenia zwierzęcego. Istotną pozycję zajmują również paliwa rafinowane oraz urządzenia precyzyjne. Najważniejszymi odbiorcami towarów z Królestwa Niderlandów są głównie państwa europejskie, przede wszystkim Niemcy, Belgia i Francja. W imporcie dominują ropa naftowa i jej pochodne, maszyny, urządzenia elektroniczne, chemikalia, samochody, a także produkty spożywcze oraz tekstylia. Głównymi partnerami handlowymi w tym zakresie są Niemcy, Chiny, Belgia oraz Stany Zjednoczone. Zróżnicowany i zaawansowany profil wymiany handlowej odzwierciedla wysokie uprzemysłowienie oraz kluczową pozycję logistyczną Holandii w Europie, szczególnie w kontekście portu w Rotterdamie, jednego z największych na świecie. Współczesna gospodarka Holandii należy do najbardziej rozwiniętych i zdywersyfikowanych w Europie. Kraj ten wyróżnia się wysokim poziomem P K B per capita, silnym sektorem eksportowym oraz dobrze rozwiniętym zapleczem przemysłowym i logistycznym. Holandia od lat utrzymuje niski poziom nierówności dochodowych oraz stabilne finanse publiczne, między innymi dzięki odpowiedzialnej polityce budżetowej, silnym instytucjom państwowym i dużemu udziałowi sektora prywatnego w tworzeniu wartości dodanej. Gospodarka Niderlandów opiera się na eksporcie towarów wysoko przetworzonych, takich jak maszyny, chemikalia, leki czy produkty spożywcze, co świadczy o jej wysokim zaawansowaniu technologicznym. W porównaniu do Polski, Holandia pozostaje wyraźnie bardziej rozwinięta pod względem zamożności na mieszkańca czy poziomu produktywności. Polska jednak systematycznie zmniejsza ten dystans, zwłaszcza w ujęciu realnym, co odzwierciedla rosnącą siłę nabywczą oraz konkurencyjność naszej rodzimej gospodarki. A w tym fragmencie to już wszystko. Zapraszam do obejrzenia bezpośredniego zestawienia Polski oraz Holandii w dalszym rozdziale nagrania.